Witam was w kolejnym odcinku z e, oczywiście Gothica. Tym razem ym,
Czekaj! Lepiej się w nic nie pakować.
cóż. Ym,
Gadajmy lepiej o
Okej, dobra. Okej, już wiem, co powinienem zrobić. Powinienem porozmawiać teraz z Balkaganem, ponieważ, no właśnie, on się uzależnił. E, wchodzimy z półką. Hmm, hmm, hmm.
dzisiejszych czasach na nikim nie można polegać.
Część biorę z góry. Okej, dobra, mamy teraz pogadać z niejakim Balem, z tym Balem Balkaganem o tej sytuacji całej. Nie wiem, czy on to weźmie, czy co. Nie wiem, co mnie obchodzi mnie to, prawdę mówiąc.
Myślałem, że to się skończyło już dawno temu.
Panie Balkagan.
Pokaż mi, co masz do... Jak sobie żyć.
E, mordo, miałem z tobą porozmawiać. O my g, naprawdę. Mm. Dobra, czekaj, czekaj. Ojku, co mam z tym zielem? Chyba muszę sprzedać je po prostu. O mega, omega, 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 omega. Chyba muszę je sprzedać, tak?
Chcesz trochę...
Dam ci za nie dziesięć, jak będziesz miał.
Dobra. Muszę po prostu sprzedać je. Dobra, wszystko wiem.
Myślałem, że to się skończyło już dawno temu.
Wszystko już wiem, dobra. E, już dwie minuty odcinka są, dobra. Muszę teraz to ziele sprzedać.
Od razu wiedziałem, że będzie kłopot. Wygląda...
Dobra. O Jezu, ja tego bagiennego ziela mam.
Na nikim nie można polegać.
Tak szczerze. O chłopie. Ile tego masz? Dobra, znowu będziemy znowu będziemy to ziele sprzedawać.
Lepiej się w nic nie Wygląda...
O stary, dobra. Weź to teraz sprzedaj. No ale...
Wygląda...
No i tak będziemy cały odcinek sprzedawać. No ale co zrobię?
Mam...
<sighs> Kupię szkodniki. Każdemu sprzedawać.
Mam... Wygląda...
Masakra.
Ech. Będę sprzedawać to każdemu. Bezi. Dobra. Naprawiono.
Wygląda... Wrac.
Dobra. Pyk. Dalej. Kolejny szkodnik. No, nie chlaj. Tylko, da, tylko dawaj kasiorę. Jesteśmy za blisko <laughs> siebie.
Wygląda... Wrac.
Dobra, mam to. Wilk. Najemnik, kosa.
Mam wszystko.
Czemu nie? Pogadaj.
Z kimś pogadaj. Kosa. Z tobą nie mogę.
Chcesz trochę...
Jasne. Jakbyś miał jeszcze...
Okej, dobra. Ej, nie, tym ziomeczkom też mogę sprzedawać. Okej, to nie, nie wiedziałem w sumie.
Chcesz...
Jakbyś miał...
Okej. Dobra. Torlof. A, z Torlofowi nie mogę, no to czyli nie każdemu.
Od razu wiedziałem, że będą kłopoty.
Czyli nie mogę każdemu jednak tego dać.
Tylko
No szkoda, szkoda. No ale powiedzmy, że... E, najemnik. Eee.
Mam przy...
Czemu? Pogadaj.
Dobra, pyk.
Myśli, że...
Najemnik, dawaj, chodź tu. No.
Dajmy lepiej
Chcesz...
Jakbyś...
Bagienne ziele, dobra, git.
Dajmy lepiej.
Chcesz...
Jakby...
Mam jeszcze, cały czas mam. No ale... Jeśli teraz zjaracie i już nie będziecie na jakiś czas chcieli. Na razie muszę sprzedać to, co mam. O, jeszcze mam, o matko, trzydzieści pięć sztuk. Masakra.
Mam przy...
Czy pogad...
Dobra, pyk. Korn, może też chcesz? No nie, teraz, nie, nie chlaj. Ech, nie z tą, nie mogę gad-, nie mogę gadać, do zobaczenia, siemanko.
Do zobaczenia.
Najemnik, dobra.
Chcesz...
A, drugi, drugi odcinek z sprzedawania zielska.
Jakby...
Co my jesteśmy? Jakiś kurczę dealerem narkotyków czy kim? Co to ma być?
Mam już dość tej
Upadla to mój gatunek. Ja nie mam zamiaru sprzedawać tego zielska. Myślicie, że mi się chce? Myślicie, że mi się nie chce. Wilk. Tam już sprzedawałem na pewno.
Myślałem, że to się skończyło już dawno temu.
No.
Jeśli myślisz, że...
Mm, sprzedawałem. To każdemu sprzedałem już z grubsza. Ojejku, jejku, jejku, to już każdemu z grubsza sprzedałem. Okej. Dobra, tutaj nie wiem, tym ziomeczkom też na pewno sprzedałem. O, mega, dobra. Ciekawe, czy tym frajerom z farmy Różowego Księcia mogę sprzedać. No jestem ciekawy. Dobra, pogadam z wami, najemnicy. Mm.
Chcesz trochę...
Dobra, dzięki. Ten najemnik.
Chcesz...
Dobra, spoko, ty też yy, kupiłeś. Kord. Mm, broń jednoręczna, dwadzieścia punktów umiejętności, tyle nie mam. Mam zero. Także no, nie bardzo. Eee, jejku, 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 dobra. Lecimy, lecimy. Mm-hmm. Dobra, nowa kar karczma, karczma, karczma. Czy wam mogę sprzedać? Wikidajło, czy wam mogę sprzedać?
Nie powinien. Jak tam...
Pogadaj z Silasem!
No, pff. Czyli sobie nic, nic nie ciekawego mi nie powiecie. Bali Sidro, jesteś?
Lepiej się do tego nie
Kret. Czy mogę Kretą sprzedać?
Co słychać w ko...
Większość roboty mamy już za sobą. Jeszcze tylko...
Dobra. Mordrak, mogę tobie sprzedać?
Ludzie zawsze gadają.
Nie mogę. Senian.
To nie mój problem.
Może będziesz chciał zielsko. No. Typie.
Chcę z tobą chwilę porozmawiać.
Nie przyszedłem tutaj, żeby gadać.
Pff, ale jesteś frajer. Zipher. Ty nie bardzo. Senian.
Bo jak mnie to nie dotyczy.
Jak nie przyszedłeś, to nie przyszedłeś. No trudno, dobra. E, idziemy na mur. Bo tam też są najemnicy. Im też może, mogę, mogę chyba sprzedać. Homer. Czy wam mogę sprzedać? Najemnik. To ja mogę na pewno.
Mam przy... Czemu nie? Pogadaj.
Dobra, nice. Teraz tobie, Jarvis. Tobie mogę? Nie, tobie nie bardzo.
Uważaj na siebie.
Dobra, dzięki, dzięki mordo, dzięki, dzięki, dzięki. Jeszcze trzydzieści, ja pierdzielę. Weź to sprzedaj. Mam nadzieję, że tym ziomeczkom mogę sprzedawać. No to pewnie nie. Zbieracz. No ale zapytać nie zaszkodzi. Pok.
Wszystko w porządku?
Miło zobaczyć no.
Czekaj, my już kiedyś rozmawialiśmy.
Nie, nie, to niemożliwe.
Jasne.
Zbieracz, czy mogę z wami pogadać? Eee, nie bardzo, nie bardzo. Jesteście zbyt biedni. Ojejku, mam jeszcze tyle tych sztuk do sprzedania. Co jest? Cze, najemnik, co ty robisz?
Mam przy... Czemu? Pogad...
Dobra, spoko, sprzedane.
Mogę.
Możesz. Spokojnie, proszę się nie drzeć na mnie. Eee, dobra, wejdźmy tam na górę. Już tam jakieś ziomeczki będą, co będą chcieli zielsko kupić. Mam taką nadzieję. No, jest tu jakiś ziomeczek. Najemnik.
Mam przy... Czemu? Pogada.
Dobra. Spoko. Um, eee, idź. Idź bez, idź, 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 idź. Ty, spa, ty szedłeś na... No możesz, dobra, luz, mordo, spoko. Proszę się nie denerwować na mnie, dzięki, dzięki. Eee, dobra, czy ktoś tu będzie jeszcze? Eee, nie ma nikogo. Jest, jest, jest kolega. Siemanko. Mam ziele.
Chcesz?
Dobra, git. Jeszcze dwadzieścia siedem, ja pierdzielę, chociaż jeszcze dwa sprzedać, wtedy będę miał przynajmniej... Yy... Ktoś się mówi, uuu, to jest chwileczkę skrzynię. Okej, dobra, udało się. Strzały. Łuk, no, łuk nawet spoko w sumie. Dobra, druga skrzynia.
O, tu, tu lepiej mi poszło. Ryż, ryżówka, chleb, zioła. Nice. Nakradamy ziomeczków z rzeczy, które mi się zupełnie nie przydadzą. O, niestety muszę chyba, kurczę, się przespać coś, bo niestety tej kurde tego zielska nie sprzedam za nic w świecie. Adam Małysz, kurwa. Dobra. Może pójdziemy do nowej kopalni, ale tam znowu, kurde. Jak mam pewność, że znowu, że tam też im sprzedam, to żadną. O, no właśnie, to jest ten problem, dobra. Może tam wyżej, może jeszcze, czekajcie, może tam wyższy, wyżej. Może tam jeszcze wyżej ziomeczki są jakieś. Tam wyżej mi sprzedam, o, o, o. Tutaj komuś może jeszcze sprzedam.
Ludzie zawsze gadają.
O właśnie, jeszcze tu jesteś.
Chcesz?
Dobra, siemanko. Najemnik.
Co muszę z...
Nic. Tu nie stary obóz. On nie musi chować. My jesteśmy.
Okej. A, nie to!
Tu nie. On nie musi. My.
Okej, spoko. Dobra, mordo. Co ty?
Stać! Nikt nie...
Dobra, mordo, nie, nie chcę tego.
Mam przy... Czemu nie? Pogadaj.
Dobra, spoko i... I ty też.
Chcesz trochę...
I git, dobra. I trochę sprzedaliśmy jeszcze, zostało nam dwadzieścia cztery sztuki, idealnie. Czy tutaj będzie ktoś, z kim komu mogę sprzedać? Or Orik.
Mam przy sobie... Czemu nie? Pogadaj.
Dobra. No i Lee ewentualnie. No ale z Lee nie mogę gadać. Eee, dobra. To na razie pójdziemy sobie spać.
Nie powinieneś wierzyć we wszystko.
Na razie pójdziemy spać, bo jesteśmy zmęczeni tym sprzedażą tego zielska. Eee, I tyle. I następnego dnia sprzedamy resztę zielska, jaką mamy. Także spoko. Robimy save'ik. I sprzedajemy dzisiaj kolejną partię. Zaczynając od tych ziomeczków. Eee, dobra.
Mam przy sobie... Czemu? Pogadaj.
Dobra.
Kolejny najemnik. E, mordo. No, halo. Dzięki.
Chcesz?
Dobra. E, e, co, co, co? Już się tam darł. Widzieliście to? Co za ty w ogóle?
Chcesz?
No to omijam przez kwestie dialogowe, bo to naprawdę jest, kurczę, wszystko to samo. Wiem, że kurczę, może odcinek nie jest, nie będzie za ciekawy, no ale...
Chcesz?
Mm, no ale niestety to też musimy zrobić. Tak, mordo, już się przepuszczam, spokojnie. Jaka agresja, ty.
Mam przy...
Czemu? Pogadaj.
Ale niestety, no właśnie, trzeba wszystko, kurczę, posprzedawać i to zajmuje. Taka misja. A,
Chcesz to?
taka misja jest trochę nudna, no ale o, jak z drugiej strony zarobimy te bryłki, w sumie zrobimy pięćset, więc spoko, więc teoretycznie jesteśmy stówę do przodu. Już, sorry. Przypadkiem wszedłem, mordo, sorry.
Chcesz?
Dobra. Pyk. Następny. No nie, ty, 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 ty nie chcesz właśnie. Dobra, mordo.
Chcesz?
Dobra, git.
Nie będę się po...
Dobra, mordo.
Mam przy sobie...
Czemu nie? Pogadaj.
Tylko to. Chciałem. Orik. E, teraz ty. Bagienne ziele.
Poga...
Pyk. Zostało mi... Ty, gdzie mam alkohol? Gdzie mam ten... A, zostało mi trzynaście sztuk, okej. Okay. trzynaście sztuk mi zostało. To w sumie spoko, dzisiaj wszystko się pozbędę. Że trochę mi to zajęło, no ale... Pozbędę się i porozmawiam z ziomeczkiem i będzie spoko. Dobra, przejdzie. Zobaczymy, ile mam w ogóle nagranego już. Bo super włączyłem trochę za późno. Okej, dwie minuty, okej, czyli za dziesięć minut kończymy odcinek. Okej, wszystko jasne. Powinienem się, mam nadzieję, że się wyrobię. Balka Gun, szkodnik.
Nie mój problem. Chcesz?
Da, jakby...
Dobra. Git. Szkodnik.
Jakby...
Dobra, git. Mamy to. E, wy chcecie. Nie, ty nie, wy nie chcecie właśnie. Okej, wy nie chcecie.
Od razu wiedziałem.
Szarki, nie wiem, czy ty, ty może byś chciał nawet w sumie, no ale dobra, oleliśmy cię.
Dobra, pyk. Tutaj. Dobra, coś się chyba popsuło, ale spoko, sprzedaliśmy. Szkodnik. Dobra, mamy zielsko. Sprzedane. To i drugi, twój brat bliźniak lub nie wiem kto.
Jasne, zajrzyj.
No i spoko, sprzedane. Um, zostało mi siedem sztuk.
Mam już dość tej paplaniny.
Mhm, no to, no to tak, sprzedajemy tutaj jeszcze. No i zostało jeszcze sześć.
Jasne, zajrzyj.
Dobra. No i git. Tak? Dobrze ci dobrze mówię, mam nadzieję, bo ze w nocy pięć sztuk. No tak, pięć sztuk mi zostało. Spoko. No i dobra, i to są dwa szkodniki. To jest szkodnik jeden, szkodnik drugi. No, halo. Dobra, git. No i teraz jeszcze ty. Dlaczego wypijecie to, kiedy ja nie mogę? Dawaj to. No. Dobra, git. Udało mi się. No i dobra, zostało jeszcze kilku. Ojejku, chwila, chwila. Ty jesteś szkodnikiem. Okej, tobie też mogę sprzedać.
Mam.
Dobra. I jeszcze dwa. No i idealnie. Jesteś... Nie, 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 nie do bacza, kurwa. Do tego.
Czekaj, w dzisiejszych czasach na nikim nie można polegać.
Dobra, git. I jeszcze tobie.
Musisz uważać. Chcesz dam jakby.
Dobra, wszystko chyba.
Dziś to nie mój problem.
Mam przy sobie.
Gdzie?
Jest, dobra. Wszystko sprzedane.
Jednak ziarno prawdy.
Uff, Balka Gan, miałem z tobą porozmawiać. Nie, okej, to pozwalę mi Sidro. Dobra. Udało mi się. Wykonałem misję. O, cały odcinek na to zszedł, no ale mówię. Trzeba to też robić. Sami rozumiecie. Dobra, lecimy. Pyk, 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 pyk. Pyk, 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 pyk. Dobra. I teraz tak. Zapisz. Zapisz. No i gadamy z tobą. Mordo.
Sprzedałem całe ziele.
A moje dwieście bryłek?
Proszę bardzo.
Świetnie. Teraz Balkagan może mi, no wiesz. <laughs> Miło było robić z tobą interesy.
No okej, spoko.
To się chyba nigdy nie skończy.
No bo skoro będziemy sto bryłek na minusie, ale to nic nie szkodzi, bo zaraz możemy pójść do Laresa. Bo jesteśmy najważniejsze, jesteśmy z expem do przodu. Eee, no i to jest najważniejsze, nie? To jest najważniejsze. To jest najważniejsze. Teraz mieliśmy z Balkaganem porozmawiać, chyba. Nie, bez sensu. Nie, nie, nie kumam tego. Ym... Handlarz zielem, no właśnie. No dobra, to wszystko dobrze zrobiliśmy wszystko, no nieważne. Idziemy do Laresa. Tak, do Laresa, dobrze powiedziałem. Poczekajcie, zapiszemy sobie pod czwórką. Eee, wino nie. Lares, kurwa. Dobra. Bo to zabierzemy mu coś, to będzie mnie bił, więc...
Mam dla ciebie czterysta bryłek.
Dobrze. Świetnie. To mi chyba wystarczy.
Okej.
Czy to wystarczy, byście mnie przyjęli?
Mordrak opowiedział się za tobą, ale nie jesteś gotowy. Popracuj nad sobą jeszcze trochę.
No ale mam piąty poziom. Przecież. Czy nie mam? Mam piąty poziom. X D. Głupia, no ale dobra, i tak w sumie nie chcę do nich dołączać. Um, na razie, więc w sumie whatever. E, dobra, szarki.
Przydało.
Chcę z tobą właśnie pohandlować. Daj mi te wszystkie wytrychy. Mordo, masz jakieś miecze dobre? No nie bardzo, nie bardzo. Nie masz na razie nic ciekawego do sprzedania. Eee, co ja ci mogę sprzedać? Za dwieście pięćdziesiąt, no tak, te, te mieczyki. Te mieczyki ci sp- chcę sprzedać.
Tak długo jak mnie to nie dotyczy.
Dobra.
Czekaj, lepiej się w nic nie pakować.
No i spoko. Mamy te mieczyki. Um, dobra, no w zasadzie...
Jeśli myślisz, że... To nie mój problem.
W zasadzie co? W nowym obozie w sumie zrobiliśmy z grubsza wszystko.
Tak długo jak mnie.
Z tym ziomeczkiem nie gadaliśmy.
Jeśli myślisz, że...
Ewentualnie. Co z nim porozmawiamy jeszcze. Kronos się nazywasz, okej. Okay. Um, handel.
Poszukuję mag...
O, masz jakieś pierścienie. Pierścień mocy. Pierścień życia.
Mm, ty pierścień bym cię kupił w sumie. By się przydało. Pierścień mocy, pierścień życia, why not? Bo to jest takie sobie. trzysta czterdzieści, kurczę, cenisz się typie, no ale najwyżej to sprzedam potem. Tak, czysty alkohol ci dam na pewno. Dobra, no niedługo też będziemy kończyć odcinek, także sami rozumiecie. Mm, dobra, przepłacimy te pięć, ale będziemy potężniejsi, także spoko. Dobra.
Zejdź mi z drogi!
Już, mordo, spokój. Dziwny głos w sumie. Dobra, bierzemy ten i bierzemy ten. Możemy dwa pierścienie nosić, także spoko. Mamy dodatkowe pięć siły, dodatkowe H P-ki. No spoko, tam dziesięć K P. Do stu dziesięciu to jest całkiem spoko, całkiem spoko bonus. Ale siła jest o wiele fajniejsza na ten moment, gdy mamy, bo mamy mało siły. To ta siła jest teraz przyjemniejsza. A trzysta czterdzieści nie kosztuje dużo, mamy, y, trochę tych monet. E, mamy, no zawsze tych widzicie, tej broni. No jest dużo.
W tej historii musi być jednak ziarno prawdy.
Nie będę kłamał, że nie. A perełek trochę jeszcze mamy, więc e, nie ma problemów, dobra. Mm, dobra, dobra, wiecie co? Ja w tym momencie zakończę odcinek, także ja wam dziękuję za oglądanie. Do zobaczenia już niedługo w najbliższych odcinkach. E, trzymajcie się. Na razie i pa pa. Cześć.